Ręce obślizgują.
Nie, musisz się podwinąć, musisz się trzymać.
Trzymaj, dobrze.
90 sekund, panowie, jeszcze, to nie jest wcale dużo. 80.
To chujowo to liczysz.
Wcale, że nie, tobie się dłuży.
Chyba cię pojebało.
Tobie się dłuży, człowieku.
Nie dłużej aż tak.
Chujowo to liczysz, kurwa.
Nie.
No chujowo to liczy, kurwa. Ja się czuję, jakbym już tej dostał.
Spokojnie. Nie bądź miękki, musisz wytrzymać. Jesteś żołnierzem hardkoru, który walczy do polu, ziom.
Bo ciężko.
Lajtowo.
Ręce się mi fest obślizguje.
Trening czyni mistrza, ale przecież kurwa widać, że MMA to podstawa, nie?
No nie idzie już.
Nie, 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 panowie, nie, bo to będzie za krótko, będzie lipa. Naprawdę, jeszcze kurde więcej troszkę niż pół minuty, ale to nie dużo.
Nie idzie już bardziej.
No, ale jeszcze 15 sekund, no.
Poważnie, 15 sekund i 30, 40 sekund jeszcze.
Spokojnie, panowie, damy radę.
Damy radę, damy radę.
Nie!
Spokojnie. Diesel, prostuj się, bo dostaniesz garbu.
Prostuj się.
Bolą mnie już w łokciach, skurwysyn.
Tak, tak, moi drodzy. To znowu ta sama postać.
Szybko.
Paralotniarz.
Paralotniarz. <laughs>
Spierdalać, kurwa. <laughs> Suki.
Paralotniarz.
Kurwa, ile jeszcze?
Diesel.
30 sekund.
Bo cię pojebało.
No poważnie, 25. Diesel, wytrzymaj, tobie się tak dłuży, widzę. Będziesz widział, jak ten Spokojnie, nikogo nie ma. Spokojnie, 10 sekund jeszcze.
Ej, ja jeszcze...
Kosmosowi też będzie ciężko. Ja wiem, bo to nie jest tak łatwo.
Ja wiem, ja go złapię.
Ja sam bym chciał. Nie, puścisz mu nogi i tyle.
No wiem.
Dobra, dobra, schodzimy.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze 10, 5 sekund.
Już ręce cierpią.
6, 4, 4, 4. Od teraz jeszcze 10 sekund i to będzie na pewno. 10, prostuj się.
No!
Dobra, puszczę. Chodź tu, Diesel, chodź tu, chodź tu, Diesel, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Chodź, Diesel.
Jak mnie stary ciągnie, kurwa. On już szyję. Dobre, dobre.
Diesel, miałeś nie klękać, miałeś nie